Jedziemy dalej z koszulkami turniejowymi. Dziś zapraszam na Euro 2012, piękne wspomnienia, które zasługują pewnie na więcej jak ten jeden film. Pamiętajcie o subie z dzwonkiem, łapce w górę i lecimy. Tak, tak, Euro 2012 w Polsce i na Ukrainie to najważniejszy turniej piłkarski w historii rozgrywany w naszym kraju. Zwyciężyła go Hiszpania, zostając pierwszą ekipą w historii, która obroniła tytuł mistrza Europy. Jako pierwsi w dziejach wygrali też trzeci tak ważny turniej z rzędu, bo po drodze był jeszcze Mundial 2010. Gospodarze po raz drugi z rzędu nie wyszli z grup. Polska skończyła z dwoma remisami w najłatwiejszej grupie i pięknymi wspomnieniami. Logo turnieju inspirowane jest lokalnymi wycinkami, łodyga symbolizuje wspólną historię, a kwiaty oba kraje, Polskę i Ukrainę. Sławek i Sławko to dwie sympatyczne maskotki Euro 2012. Za projekt odpowiadała firma Warner Bros., a mogli się nazywać Siemko i Streamko albo Klemek i Latko, ale te propozycje przegrały w konkursie. Euro 2012 były pierwszymi mistrzostwami Europy, w których żaden z głównych sędziów, również liniowych, nie pochodził z krajów gospodarzy. Na imprezie był tylko jeden debiutant, to reprezentacja gospodarzy Ukraina. Aż sześciu graczy mogło być królami strzelców. Ostatecznie wygrał Fernando Torres, który podobnie jak Mario Gomez miał jedną asystę, ale mniej rozegranych minut na boisku. W przypadku zerwania łączy telewizyjnych mecze Euro 2012 miały być przerywane. Zdecydowano o tym po awarii, która uniemożliwiła większości telewidzów na świecie obejrzenia 21 minut półfinałów Niemcy-Turcja w 2008. To były ostatnie Mistrzostwa Europy z 16 drużynami. Od Euro 2016 w turnieju głównym występuje już 24 reprezentacje. A koszulek z Euro 2012 mam kilka, także reprezentacji dokładnie z tego roku, ale tu wyjmuję ciekawe t-shirty. Pierwsza biała z logo turnieju, oficjalna Adidasa, więc mamy tu i trzy paski na pagonach. Zobaczcie nawet metkę Official Product, a z tyłu małe logo Adidasa. Druga bardziej ciekawa, bo z podziękowaniami dla kibiców odwiedzających Polskę. Mamy więc każdy z czterech stadionów Warszawę, Gdańsk, Poznań, Wrocław, logo Adidasa, turnieju mniejsze na klatce piersiowej. Dzięki za zainteresowanie, dzięki za oglądalność, dotychczasowe suby z dzwonkami, ale wiem, że wciąż może nas być więcej. Pomóżcie, a wtedy koszulek na pewno też będzie więcej. Dzięki i na razie.